Co pijesz?
Herbatę piję.
Herbatę pijesz?
No.
Z cukrem?
Herbatę piję.
Herbatę pijesz, a ja piję kawę. A jak masz na imię?
Zielony.
Zielewicz.
Zielony.
A imię twoje?
No.
Imię?
Potem
Jesteś Basia.
Basia.
Ja jestem Asia. A gdzie mieszkasz, Basiu?
Ja myślę, Pojedzie.
W Poznaniu.
Pojedzie.
A na jakiej ulicy?
Może się?
Ulicy?
No.
Jaki adres?
No.
Basiu, na jakiej ulicy mieszkasz?
Ja myślę, pojedzie.
W Poznaniu.
Pojedzie.
W Poznaniu. Na Plebańskiej?
No.
Zgadza się. Basiu,
O.
a co jesz na kolację?
Na kolację.
Tak, co na kolację jesz?
Chlebek.
Chlebek jesz? A z czym chlebek?
Chlebek.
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 Mhm. A co jeszcze lubisz jeść, Basia?
To piesek. Oczywiście mi lepiej. O, ten. Gdzie chleba?
Co pokazujesz, Basia?
Piesek.
Piesek?
Piesek.
Lubisz pieska?
Lubię pieska.
Lubisz pieska? Słyszę też pieska. A co jeszcze powiesz, Basiu? Co powiesz?
Herbatę piję.
Herbatę pijesz? Dobrze. A smakuje ci ta herbata? To dobrze.